Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoki Senacie, mam zaszczyt w imieniu Komisji Budżetu i Finansów Publicznych przedstawić projekt ustawy o ofercie publicznej i warunkach wprowadzania instrumentów finansowych do zorganizowanego systemu obrotu oraz o spółkach publicznych oraz niektórych innych ustaw. Projekt ustawy dotyczy przede wszystkim przepisów prawa regulujących, po pierwsze, zasady i warunki dokonywania oferty publicznej papierów wartościowych oraz ubiegania się o dopuszczenie lub wprowadzenie do obrotu na rynku papierów wartościowych lub innych instrumentów finansowych. Po drugie, obowiązki emitentów papierów wartościowych i innych podmiotów uczestniczących w obrocie tymi papierami wartościowymi lub innymi instrumentami finansowymi i stanowi implementację do polskiego prawa przepisów dyrektywy Parlamentu Europejskiego i Rady z dnia 24 listopada 2010 roku. Zaproponowane w projekcie rządowym rozwiązania zmierzają z jednej strony do wzmocnienia ochrony interesów podmiotów działających na rynku kapitałowym, a w szczególności ochrony interesów inwestorów, z drugiej zaś przynoszą uproszczenia ciążących na emitentach obowiązków związanych z przeprowadzaniem ofert publicznych. Nowelizacja ustawy wprowadza m.in. wyłączenie spod rygorów ustawy, w tym przede wszystkim spod obowiązku prospektowego ofert kierowanych do więcej niż 150 osób, rezygnację z obowiązku zatwierdzania przez organ nadzorujący memorandum informacyjnego w przypadku ofert o wartości nieprzekraczającej 2,5 miliona euro, co powinno ułatwić pozyskiwanie kapitału na rynku, zwłaszcza małym i średnim spółkom, oraz umożliwia stosowanie tak zwanych ofert kaskadowych dla nieudziałowych papierów wartościowych. Nowelizacja w sposób spójny i przejrzysty porządkuje regulacje określające wyjątki i obowiązku udostępniania prospektu emisyjnego, precyzuje przepisy regulujące procedury zatwierdzania i wykorzystywania poszczególnych części prospektu, jeśli jest sporządzony w częściach, oraz upraszcza przepisy pozwalające na korzystanie przez emitenta mającego siedzibę w państwie członkowskim innym niż Polska z przygotowanych wcześniej dokumentów zweryfikowanych przez macierzysty organ nadzoru, odpowiednio uzupełnionych i przekazywanych do Komisji Nadzoru Finansowego. Nowelizacja ustawy wprowadza przepisy rozszerzające odpowiedzialność za prawdziwość, rzetelność i kompletność informacji zamieszczonych w prospekcie emisyjnym podmiotu sprzedającego papiery wartościowe w ofercie publicznej oraz podmiotu zabezpieczającego z uwagi na fakt, Że osoby w tej praktyce dysponują znaczną wiedzą na temat stanu prawnego, finansowego i majątkowego spółki, co prowadzi do lepszej ochrony interesów inwestorów biorących udział w ofercie publicznej, którzy przecież podejmują właśnie decyzje inwestycyjne przede wszystkim w oparciu o informacje zamieszczane w prospekcie emisyjnym. Wprowadzenie zapisu uniemożliwiającego wykorzystywanie wpływów z emisji nowych akcji przed rejestracją podwyższenia kapitału zakładowego także zwiększa ochronę interesów inwestorów uczestniczących w ofercie publicznej. Ponadto, aby lepiej ochronić interesy uczestników rynku, wprowadzone zostają zmiany do katalogu sankcji administracyjnych i karnych, a w zasadzie przede wszystkim wzmocniony zostaje nadzór KNF-u, między innymi poprzez zniesienie ograniczeń dotyczących warunków pozyskiwania informacji stanowiących podstawę do podjęcia działań nadzorczych oraz do nadania możliwości wstrzymania przez Komisję Nadzoru Finansowego obrotu papierami wartościowymi także po dokonaniu dopuszczenia, a przed wprowadzeniem ich do obrotu. Wysoki Senacie, posiedzenie Komisji Budżetu i Finansów Publicznych to posiedzenie odbyło się dnia 6 lutego. Główna oś dyskusji dotyczyła poprawek zaproponowanych przez Biuro Legislacyjne. Z czterech z tych poprawek znalazło uznanie w oczach Wysokiej Komisji. W związku z tym mam zaszczyt w imieniu komisji wnieść poparcie wyżej wymienionej ustawy wraz z tymi czterema poprawkami. Dziękuję bardzo.